Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w pierwszej lidze, udało nam się powrócić, co mogliście zobaczyć w poprzednich odcinkach. Jeśli nie, to sprawdźcie. Tutaj jest moja drużyna: Eto, Torres, Willian, Ramirez, Javi Garcia, Navas, Cole, David Luiz, Nastasic, Zabaleta i Czech. Druga drużyna: Loris, Kabul, Diakite, Evra, Walker na bocznych obronie, Walcott, Gerard, Dembele, Schürrle i w ataku mamy Demba Ba i Sturridge'a. Naprawdę to jest dobra drużyna, którą mieliście już okazję zobaczyć w akcji w moich poprzednich odcinkach. Nie pokazywałem wam jeszcze, co prawda, jak dokładnie, jaka formacja i tego możecie zobaczyć to teraz. Co mogę wam powiedzieć o tych dwóch moich zmianach w drużynach? To w międzyczasie mój następny przeciwnik McKendall z 1991. Już wam będę kontynuował moją wypowiedź, tylko powiem, nazwa drużyny Westkill Bright 82, ocena, mamy Williana Eto i Kagawę na przedzie. W pomocy mamy Fernandinho, Paulinho, Ramireza, Cole, Kabul, Kościelny, Walker i na bramce Czech. Co miałem wam powiedzieć? Róbcie drużyny, żeby jak największe miały te połączenia zielonych. Naprawdę, odkąd gram tymi drużynami, gra mi się naprawdę świetnie. Te podania są wyśmienite wręcz. Nie mogę się nachwalić tych drużyn, ponieważ wychodzenie, o tak jak teraz widzicie, Dembele na pozycję było bardzo dobre i z lewej nogi mógł zaskoczyć rywala. Tutaj już mamy gola Paulinho i odpowiedź Demby Ba, dobitka i mamy wyrównanie. W końcówce jeszcze, patrzcie, świetnie urwał się ten wolny Gerard, jednakże nie dał rady za wolno, nie dał rady się zebrać na bok i miałby pustą bramkę, bo bramkarz wyszedł. Mimo wszystko nie grałem świetnie w tym meczu, także jestem zadowolony z wywiezienia jednego punktu. Zobaczymy, jak to będzie dalej się układać, także przejdźmy dalej. O, mój menadżer nie ma kontraktów, także szybko uzupełnię kontrakty i będziemy szukać następnego przeciwnika. Kontrakty dla menadżera nie są drogie, za 200, myślę, że nawet jakbyście licytowali, to po 150 zł spokojnie wylicytujecie, jednak ja nie chcę tutaj tracić zbyt dużo czasu, także kupię kilka na zapas tych po 200 i będziemy rozpoczynać dalej przygodę w pierwszej lidze.
Już przechodzimy z powrotem do drużyny. Teraz będziemy grać tym drugim składem, w którym jest dużo zawodników z Chelsea. Oczywiście lepszym składem, oczywiście, ponieważ lepszych zawodników zawiera ten skład. A ten skład drugi również jest dobry. Nie mam co do tego wątpliwości, nawet najmniejszych. Jednakże zobaczymy, jak długo u mnie zostanie. Jak to się będzie dalej toczyło. Zobaczymy. A tymczasem następny przeciwnik, gramy na Camp Nou. Zobaczmy, nazwa drużyny Kelowna FC, 84 ocena. Mamy Lukaku czarnego, czyli w formie, Benteke, Rooneya, Schürrle, Yaya Toure, Cazorla, Walcott, Vermaelen, Vertonghen, Kompany i Czech na bramce. Świetna drużyna zawierająca Yaya Toure, tego świetnego środkowego pomocnika, może też grać na pomocy defensywnej. Tu już mamy pierwszą akcję, nie wiem dlaczego Torres uderzył z lewej nogi, ustawiałem go na prawą, żeby uderzał. Jednakże chwilę później piękna piła do Eto'o. Ten znalazł, wypatrzył Torresa, który wbiegł i do pustej bramki skierował piłkę. Tutaj już mamy świetną akcję zespołową. Jednakże Jesus Navas troszeczkę pomylił się z główką, ale naprawdę zgranie tych zawodników jest naprawdę wyśmienite. Widzicie, kolejna piłka, piękne wyjście w wykonaniu Torresa. Oczywiście główka tutaj niewywalczona, ale naprawdę akcja niczego sobie. Tu już odważna próba w wykonaniu Eto'o z dystansu. Kolejna próba główkowa. Po pierwszej połowie, jak widzicie, 7 strzałów, 4 celne, 56 posiadanie piłki, 3 odbiory, a więc o wiele bardziej prowadzę w tym meczu. Jak również i wynik podwyższa Jesus Navas, ponieważ statystyki na to zasługują. Kolejna próba Jesus Navas. Zauważyłem, że bramkarz jeszcze nie wrócił do bramki, jednakże trochę niedobrze się złożył do tego, z lewej nogi uderzał. A tutaj już mamy pierwszego gola w wykonaniu mojego przeciwnika. I chwilę później kolejny strzał, bardzo dobry. Niedużo by brakło, byłoby wyrównanie, jednakże wyrównanie padło chwilę później po rzucie rożnym. Vertonghen strzelił już z główki.
Tutaj już mamy Javi Garcia i piłka do Eto, a ten bezlitośnie pokonuje, obnaża wszystkie słabości bramkarza. Zobaczcie tutaj na tą akcję Javi Garcia, jak walczy o tę piłkę. Już mniejsza o to, że spadła tam piłka do Eta pod nogi przypadkiem, ale jak walczył Javi Garcia, ten zawodnik, kupiłem go chyba za 900 coinsów, a taką robotę robi i w ataku, i w obronie, że to jest naprawdę nieprawdopodobne. Szukajmy tym moim drugim zespołem ze Sturridge'em i Dembą Ba na czele. Szukajmy kolejnego przeciwnika. No Luck, N3, Dead. Zobaczmy, jakich zawodników on ma. Tutaj coś nie może się zebrać, ale w końcu mu się udało. FKN i AA. 84 rating, również mamy Mirandę w formie Diego Alvesa, w formie Thiago Silva, Sergio Ramos, Xabi Alonso, Paulinho, Willian Cazorla, Di Maria, Aguero i Suarez, a więc genialny skład. Owszem, te zgranie tam pomiędzy niektórymi jest zielone, a pomiędzy niektórymi nie ma w ogóle. Nie przeszkodziło to jednak, nie przeszkadza to jednak, ponieważ skład jest bardzo dobry. A tutaj już spec od rzutów karnych, czyli Steven Gerrard nie pozostawia ani wątpliwości żadnych, że wie, jak wykonywać z zimną krwią karne. 1-0 prowadzenia. Tutaj już bardzo dobra kolejna próba Demby Ba. A tutaj już z rożnego Diakite. Tutaj, jak widzicie, piękne wyjście, pozycjonowanie Suareza, naprawdę zgranie między tamtymi jego zawodnikami też jest dosyć dobre. O, na przykład tutaj możecie, tutaj niestety Di Maria jest prawonożny dla mojego przeciwnika, a więc nie strzelił, ale strzelił w 26 minucie, a więc chwilę później. Jednakże Sturridge postanowił dać o sobie znać i odpowiedzieć na atak. Mamy 2-1. Naprawdę szybki, zacięty mecz. Już 2-2. Aguero z główki w 33 minucie. Kolejna próba Aguero zakończona golem. Widzimy, że ten zawodnik jest naprawdę świetny w tej odsłonie FIFA. Tutaj mamy strzał Williana z głębi pola, jednakże mój bramkarz pozostał czujny na stanowisku. Jak widzicie, kolejne bardzo dobre strzały w wykonaniu mojego przeciwnika, jak również ja coś próbuję zmienić w tym spotkaniu. Sturridge, no trochę słabo, ale to jest jego słab. Jeszcze raz dobija Sturridge. Niestety nie udało się tym razem. Tutaj już mamy Suareza i bardzo piękną bramkę, tylko że ze spalonego. Wynik spotkania przegrałem 2-3.
Więcej tych strzałów mój przeciwnik wytworzył, a więc można powiedzieć, że zasłużył na ten wynik. Jednakże naprawdę zacięty były te mecze. Ten mecz był zacięty bardzo. Także znajdźmy następnego przeciwnika, zobaczmy, kim on będzie i jaką drużyną będzie się posługiwał. Gigio Nunes, Pearl Jam FC. Zobaczymy za chwilkę, jakich zawodników będzie ten gracz używał. Gramy oczywiście na Camp Nou. Ocena 82 zespołu. Mamy Balotelliego, Muriela, Di Natale, Palacio, Marchisio, Vidala, Constanta, Chielliniego, Caceresa, Konko i Buffona na bramce. Bardzo dobry skład oraz ten dziadek Di Natale, który potrafi rąbnąć z daleka. Ogólnie, jak możecie zobaczyć, padają strzały po jednej, po drugiej stronie, a tu Balotelli w 14 minucie z główki, czyli jego specjalność, zaskoczył mojego bramkarza. Kolejna próba w wykonaniu Balotelliego, jednakże czujny bramkarz. Tutaj już mamy Navasa, strzelał z prawej nogi, dlatego nie trafił za pierwszym razem, ale Eto'o poprawił jego wyczyn. Tutaj już mamy skarny z niczego, w zasadzie podawałem do góry do tego, jednakże wezmę u mnie, Eto'o ma 90 strzelanie, a więc nie powinien mieć tak silny, mierzony strzał, bramkarz nawet się nie ruszył. A więc mamy prowadzenie 2-1 i przed przerwą jeszcze strzał Davida Luiza, któremu niewiele brakło do gola. Druga połowa zaczęła się od próby Torresa zakończonej sukcesem. Z lewej nogi rąbnął silny strzał. I to był koniec meczu, mój przeciwnik skapitulował. Także mam nadzieję, że więcej takich skrótów meczowych z każdego meczu w tych filmikach Wam się podoba. Także druga część tego sezonu będzie w następnym odcinku. Także dzięki wszystkim za oglądnięcie i trzymajcie się. Cześć!